Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem sierpnia, czyli pokażę Wam wszystkie książki, które udało mi się właśnie przeczytać w sierpniu. Było ich dwanaście, z czego jedna książka to audiobook. Możemy zacząć od książki, o której mówiłam już w podsumowaniu lipca, tylko że po prostu nie zdążyłam Wam jej tam pokazać, bo nagrywałam to um, nie w ostatni dzień lipca, tylko jakoś wcześniej i po prostu udało mi się ją jeszcze wtedy pod koniec miesiąca przeczytać. I jest to powieść graficzna Laura Dean Keeps Breaking Up With Me. Tutaj poznajemy naszą główną bohaterkę Freddie, która uwikłana jest w dość toksyczny związek z tytułową Laurą Dean. Jest to dziewczyna, która cały czas z nią zrywa, um, zdradza ją, nie traktuje jej odpowiednio, przez co Freddie bardzo cierpi, ponieważ no, darzy ją dużym uczuciem i nie potrafi sobie poradzić dokładnie z tym, co się dzieje w jej życiu, związanym właśnie z Laurą Dean. Nie potrafi jej tak jakby, wiecie, zostawić, odciąć się od niej i zacząć od nowa wszystko. I tutaj razem z Freddie przeżywamy um, ciężkie momenty związane właśnie z związkiem, z toksyczną relacją. Do tego ta relacja też wpływa na relacje Freddie z innymi ludźmi i to wszystko tutaj jest fajnie pokazane. Nie jest to nic niezwykłego. Uważam, że ja lepiej taką fabułę odebrałabym w zwykłej książce, a nie w powieści graficznej, ponieważ jednak tej treści tutaj jednak troszkę mi brakowało, co nie zdarza się często, bo ja bardzo lubię powieści graficzne i, i podoba mi się ta forma i jakoś nigdy nie brakuje mi tutaj tekstu, ale tutaj jednak wolałabym więcej. Jak widzicie, kreska jest przepiękna, kolory też są śliczne, więc myślę, że jest to naprawdę coś bardzo fajnego, potrzebnego, bardzo ważny temat porusza, jednak no nie jest on tam aż tak bardzo rozwinięty, jak tego bym oczekiwała. Następna książka to niestety moje rozczarowanie, czyli Anonimowi Heretycy. Ja chciałam ją przeczytać już w oryginale dawno temu, ale gdy dowiedziałam się, że wychodzi polskie wydanie, to pomyślałam, że na nie poczekam i przeczytałam. I się zawiodłam. Nie jest to nie wiadomo jakie rozczarowanie, nie będzie może to najgorsza książka w tym roku, ale jednak oczekiwałam od niej troszkę więcej. Tutaj mamy historię Michaela, nastoletniego chłopaka, który zaczyna chodzić do szkoły katolickiej, jednak jest on ateistą. Więc wiąże się to z wieloma nieporozumieniami i sprzecznościami. Do tego też poznajemy jego życie rodzinne, dlaczego zaczyna chodzić do tej szkoły, dlaczego cały czas się przeprowadza i też poznajemy jego relacje z nowymi znajomymi, z nowymi przyjaciółmi. I jest też wątek romantyczny, który miałam nadzieję, że go nie będzie. Miałam nadzieję, że ta książka będzie się głównie kręcić wokół religii i wokół tej tolerancji wokół tego tematu. Jednak było tu tego za mało moim zdaniem. Tej religii nie było tu aż tak dużo, jak myślałam, że będzie. Ja wiecie, byłam bardzo nastawiona pozytywnie do tej książki, bo rzadko zdarzają się młodzieżówki właśnie, które kręcą się wokół tego tematu religii. Tutaj było to poruszone, ale nie było tego aż tak dużo, jak chciałam. Do tego za dużo było tego wątku romantycznego. Do tego ta tolerancja tutaj um, nie była tolerancją moim zdaniem. Na początku to w ogóle była tragedia, później trochę to um, się, nie wiem, ten główny bohater trochę się ogarnął, ale też um, nie za bardzo. Do tego był też jeden incydent w tej książce, um, o którym nie mogę Wam powiedzieć, ale po prostu chcę tylko powiedzieć tutaj, że przyjaciele są z nami na dobre i na złe, tak powinno raczej być. Um, ja nie wiem, czy ta książka to dokładnie pokazuje, um, nie jestem do tego przekonana. Ogólnie uważam, że jest to po prostu niewykorzystany potencjał. Kolejna książka to Clap When You Land Elizabeth Acevedo. Wiecie, że to jest jedna z moich ulubionych autorek. I oczywiście książka mi się bardzo podobała. Chociaż powiem Wam, że teraz po czasie nie mam w stosunku do niej aż takich odczuć, jak miałam do na przykład The Poet X albo do With the Fire on High. Może dlatego, że czytałam ją za długo, bo czytałam ją bardzo długo, niestety. Um, dużo się w życiu moim działo wtedy. Czytałam też inne książki, które musiałam przeczytać, więc tą tak cały czas odkładałam i zwlekałam skoń- ze skończeniem jej, ale udało mi się i naprawdę bardzo Wam ją polecam. Uważam, że książka porusza, mm, może nie porusza, ale ma dość oryginalną fabułę, ponieważ poznajemy tutaj dwie dziewczyny, których łączy jeden ojciec. Same dziewczyny się nie znają i um, ich losy się łączą w momencie, gdy ich ojciec ginie w katastrofie lotniczej. Nie chcę Wam więcej tu zdradzać, niepotrzebne to jest raczej. Um, książka jest napisana w formie um, tych poezji typu wolnego, slam. Tak samo jak The Poet X, więc no tego tekstu nie jest tu za dużo, dlatego też nie chcę Wam o niej dużo mówić. To, jak Elizabeth Acevedo pisze, to jest coś niesamowitego, ja uwielbiam czytać jej książki. One przez nie się tak płynie, to jest tak pięknie, płynnie napisane, nie wiem, nie potrafię tego określić, ale bardzo mi się podoba jej styl. Do tego sama książka też porusza ważne tematy, ale o tym też Wam nie powiem, bo po prostu nie chcę Wam tego zdradzać. Ja mało o niej wiedziałam i polecam Wam też do niej w taki sposób podejść. Kolejną książkę przesłuchałam w audiobooku i była to Emma Jane Austen. Książka, którą ja kiedyś zaczęłam, odłożyłam i później do niej wróciłam. I bardzo się cieszę, że do niej wróciłam i że ją skończyłam, ponieważ naprawdę bardzo mi się podobała. Uważam, że nie jest to na pewno książka dla każdego, um, ponieważ może być dla niektórych ona nudna po prostu. Nie dzieje się tam nic niezwykłego. Um, jest to po prostu takie codzienne życie naszych bohaterów.
I nic poza tym. Uważam też, że sama historia nie jest jakoś szczególnie ambitna, ale jest, dla mnie było to bardzo przyjemne, ponieważ lubię takie klimaty. Tutaj poznajemy naszą tytułową bohaterkę Emmę Woodhouse, um, około dwudziestoletnią dziewczynę, przekonaną, że nigdy nie wyjdzie za mąż, ale lubiącą swatać innych ludzi. Na początku historii um, dowiadujemy się, że niedawno jej guwernantka, między innymi dzięki Emmie, wyszła za mąż i teraz Emma um, chce zeswatać swoją nowo poznaną przyjaciółkę Harriet i chce jej znaleźć odpowiedniego dżentelmena. Jednak no, nie wszystko idzie e, po myśli Emmy, e, wplatają się tam różne wydarzenia, który, nad którymi ona po części ma kontrolę, nie ma kontroli, um, rzeczy do przewidzenia, nie do przewidzenia, po prostu dużo tam się dzieje. Dodatkowo fajne jest to, że mamy tam zaznaczone, um, jak klasy społeczne wpływają na relacje między ludźmi i na związki, więc jest to coś naprawdę bardzo ciekawego i uważam, że jeżeli lubicie klasyki, to Emma jest czymś naprawdę fajnym. Nie wiem, czy jest to dobry klasyk na początek. Um, ja też dużo tych klasyków jeszcze nie przeczytałam, ale ten mi się naprawdę bardzo podobał. Następna książka to kolejna powieść graficzna, czyli Bloom. Coś, co chciałam przeczytać już strasznie długo, ale nigdy jakoś nie było mi po drodze to kupić. Jednak ostatnio się udało i przeczytałam. Tutaj poznajemy naszego głównego bohatera Ariego, który pracuje w piekarni swoich rodziców, która no nie działa zbyt dobrze, więc ta praca Ariego jest tam bardzo potrzebna. Nie jest on jednak fanem pracy w tej piekarni, do tego chce też wy- wyprowadzić się ze swoim zespołem do większego miasta, więc postanawia znaleźć jakąś osobę, która um, będzie go zastępować w tej piekarni, która po prostu wejdzie na jego miejsce do pracy. I dzięki temu właśnie poznaje Hektora, chłopaka, który kocha piec. I dzięki temu, że Hektor chce podjąć pracę w piekarni rodziców Ariego, ich relacja się w jakiś tam sposób rozwija. Jest to coś przeuroczego. Nie jest to nic, um, uważam, nie wiadomo jakiego. Jest to dosyć proste. Do tego wiadomo, tekstu tu nie mamy też aż tak dużo, bo jest to powieść graficzna. Ale porusza ona naprawdę ważny temat, jest przeurocza. I do tego, jeżeli uwielbiacie Heartstopper, uwielbiacie, jeżeli lubicie Heartstopper, to uważam, że może być to coś dla Was i to też może Was w jakiś sposób zachwycić. Słuchajcie, teraz książka, o której ja w ogóle nie chcę tu mówić, więc powiem bardzo mało, um, ponieważ uważam, że nikt nie jest w stanie oddać tego, jak genialna jest. Um, brak mi słów, po prostu widzicie, od razu mój humor się zmienia, gdy o niej myślę. I mowa tutaj o nieznośnej lekkości bytu Milana Kundery. Książka, którą ja bardzo długo czytałam, bo po prostu nie miałam czasu po pierwsze, a po drugie nie chciałam jej skończyć. Pomimo tego, że przysporzyła mi bardzo dużo bólu <laughs> i cierpienia, ja po prostu nie chciałam jej kończyć. Uważam, że w tej książce każdy znajdzie jakąś tam cząstkę siebie. Jest to książka o miłości, o bólu, który miłość ze sobą niesie, o wierności, o niewierności, o cierpieniu.
I właśnie po prostu o takim człowieczeństwie, o losie człowieka i właśnie o lekkości bytu w różnych formach i w różnym tego słowa znaczeniu. To, co mnie tutaj najbardziej zachwyciło, to to, jak pięknie napisana jest ta książka. Ta filozofia tutaj, te rozważania na różne, nawet najprostsze i błahe tematy, to jest tak pięknie tutaj ujęte, że ja po prostu nie mogę. I w tej książce tak naprawdę dzieje się dużo i niedużo jednocześnie. Mamy tu codzienne życie przeplatane też wątkami historycznymi, e, więc jest to też na pewno ciekawe. I sama książka to ogromny bagaż emocjonalny i tym mnie bardzo przygniotła. E, myślę, że nie każdy przeżyje ją w ten sposób, co ja. Myślę, że każdy przeżyje ją na swój sposób i każdy inaczej ją odbierze i każdą osobę inne rzeczy tutaj poruszą. Mnie bardzo ona poruszyła e, i naprawdę jest to jedna z najlepszych książek mojego życia, więc jeżeli jej nie czytaliście, zastanawialiście się, czy ją przeczytać, przeczytajcie, bo jest to coś naprawdę przegenialnego, przemądrego i naprawdę bardzo poruszającego. No nie, nie potrafię już, ja nie potrafię o niej mówić, e, bo mam taką pustkę w głowie, gdy o niej myślę, ale jednocześnie jestem przepełniona emocjami i myślami, więc no musicie sami ją przeczytać, żeby doświadczyć tego. Ja nic więcej nie chcę Wam mówić, nie chcę Wam tu nic zdradzać, po prostu zainteresujcie się, bo naprawdę warto. Następna książka to manga, czyli Kiki's Delivery Service. Jest to um, pierwsza część serii, która ma bodajże cztery części. Poznajemy tutaj um, około trzynastoletnią dziewczynkę, która wraz ze swoim kotem, ważne, że ona jest czarownicą, um, i wraz ze swoim kotem wyrusza na miotle podróż, aby odkryć w sobie właśnie tą prawdziwą czarownicę i odkryć swoje zdolności. Jest to coś przeuroczego, no dużo Wam tu o niej nie powiem, bo jak widzicie, treści nie jest tu za dużo, więc nie chcę Wam zdradzić połowy książki, ale myślę, że jeżeli lubicie mangę i lubicie coś takiego po prostu rozluźniającego, uroczego, z ładną kreską, to Wam ją polecam. Do mnie już idzie druga część, którą będę czytać we wrześniu. Kolejna książka to Harry Potter i Książę Półkrwi. Um, ja miałam trochę zastój z tą serią. Myślę, że te osoby, które mnie regularnie oglądają, wiedzą dlaczego. Um, nie wiem dokładnie jeszcze, czy vlog z Harrym Potterem się pojawi. Mam nadzieję, że tak i że uda mi się to wszystko ogarnąć. Na razie nic nie mówię. Um, przeczytałam i myślę, że za niedługo możecie usłyszeć o całej serii u mnie więcej. Następnie moja nowa miłość, um, coś przecudownego, coś, co mi po prostu rozświetliło ten miesiąc, czyli e, komiksy Giant Days. Ja przeczytałam w tym miesiącu dwa, czyli pierwszy i drugi tom. Jest to coś Ja po prostu moje serce rośnie, gdy myślę um, o tych komiksach. Nie jest to nic nadzwyczajnego, nie jest to nic na pewno wymagającego. Jest to coś, przez co um, zrobi Wam się lekko na duszy, um, coś, w co po prostu wejdziecie i nie będziecie chcieli wychodzić i coś, co pozwoli Wam zapomnieć o takich codziennych problemach. Tutaj poznajemy nasze trzy główne bohaterki, dziewczyny około osiemnasto-dziewiętnastoletnie um, i ich codzienne życie na studiach, um, ich różne przygody, przykre, radosne i to, jak one poznają siebie i poznają siebie nawzajem, um, jak pod pewnym względem też dojrzewają, odkrywają różne rzeczy w sobie, w świecie, w innych ludziach. Jest to coś, no po prostu coś takiego zwykłego, ale tak fajnie przekazanego. Do tego te dziewczyny są różne i widzimy te różnice między nimi e, i są naprawdę przegenialne. Wszystkie je uwielbiam. Tutaj właśnie e, pokazuję Wam, jak komiks jest narysowany, a jest po prostu prześlicznie narysowany. No jest to coś przewspaniałego i widziałam już, że kilka osób kupiło ją z mojego polecenia i bardzo się cieszę, bo jest to po prostu coś przeuroczego. I ostatnie dwie książki. Pierwsza z nich to coś po prostu, um, przy czym powinniście mi bić brawo, bo w końcu przeczytałam Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Książkę, która była w moich T B R-ach chyba dziesięciu um, i w końcu się udało. Jest to książka autorki Daisy Jones and the Six, czyli Taylor Jenkins Reid. Jak wiecie, Daisy Jones to jest książka mojego życia. Jedna z najlepszych książek, um, jakie w życiu przeczytałam. I miałam dość duże oczekiwania w stosunku do Siedmiu mężów. I nie zachwyciła mnie do tego stopnia co Daisy, lecz uważam, że jest to naprawdę przegenialna książka. Dałam jej chyba cztery i pół gwiazdki na pięć? A coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Ale uważam, że jest to coś prześwietnego. Taylor Jenkins Reid udowodniła nam już, że jest genialna i że genialnie kreuje swoich bohaterów i pisze po prostu książki genialnie. Tutaj um, poznajemy historię tytułowej Evelyn Hugo, czyli um, gwiazdy Hollywood, która opowiada nam i innej bohaterce książki, czyli Monique, swoją historię, swojego, swoją historię, historię swojego życia oraz jej siedmiu mężów. Jest to książka o miłości, o cierpieniu, o zdradach, o życiu. I głównie skupiamy się tu właśnie na tej miłości i na tej sławie i na tym, jak to wszystko wyglądało, gdy była Evelyn młodsza, bo teraz już jest dosyć starsza. I ogólnie Monique przeprowadza wywiad z Evelyn, ponieważ Evelyn chce, żeby Monique napisała o niej książkę właśnie i wydała ją dopiero po śmierci Evelyn. Jednak Monique nie wie tak naprawdę, dlaczego Evelyn poprosiła akurat ją do napisania tej książki. Książka bardzo wciąga, jest genialnie napisana, jest bardzo złożona, jest tam bardzo dużo różnych wątków, różnych bohaterów, Um, różnych mniejszych, większych historii, które łączą się w całość i właśnie te wszystkie historie e, razem to życie Evelyn Hugo. Jest to coś genialnego, więc jeżeli jeszcze nie przeczytaliście, chociaż myślę, że jestem ostatnią osobą na ziemi, która przeczytała tę książkę, bo wszyscy poza mną już ją mieli dawno za sobą, ale tak, jeżeli jeszcze jej nie przeczytaliście, to spróbujcie, bo jest to coś naprawdę prześwietnego. Jednak, tak jak mówię, Daisy Jones i tak podobała mi się bardziej. I ostatnia książka to Lockdown, um, thriller, który swoją premierę będzie miał drugiego września. Książka od wydawnictwa kobiecego, którą recenzowałam dla Was w ostatnim reading vlogu, więc tam Was też odsyłam, tam też mówiłam więcej troszkę o Siedmiu Mężach e, i o Giant Days chyba też mówiłam, dużo w tym vlogu się dzieje. Um, ale tak, um, Lockdown to historia miliarderki Olgi, która mieszka w Warszawie, gdzie zostaje ogłoszona pandemia. Um, rząd narzuca bardzo duże ograniczenia, między innymi ograniczenia w przemieszczaniu się po mieście i ograniczenia z wypłacaniem pieniędzy z konta, e, ponieważ po prostu narzuca tam określoną ilość pieniędzy, którą można wypłacić na dzień. I właśnie jak ogłaszają ten tytułowy lockdown, córka Olgi zostaje porwana. I um, porwacze żądają naprawdę ogromnej sumy okupu, która tam jest w, milia- w milionach euro. Dla Olgi ta suma nie byłaby problemem, gdyby nie fakt, że właśnie nie ma jak tych pieniędzy zdobyć. I żeby jakoś zdobyć te pieniądze, Olga musi posunąć się do wielu niebezpiecznych rzeczy, musi um, nawiązać kontakt z osobami, z którymi nigdy nie chciała nawiązywać tego kontaktu, z którymi um, styczność jest bardzo niebezpieczna też właśnie. Um, I mowa tutaj o różnych gangach i mafiach, um, o takich podziemiach Warszawy, wiecie. Um, książka jest naprawdę prześwietna. Bardzo dobrze mi się ją czytało. Nie jest to nic um, oczywiście nadzwyczajnego, wymagającego, ponieważ po prostu jest to thriller, przy którym moim zdaniem my mamy się dobrze bawić, mamy się wciągnąć i mamy mieć trochę to napięcie, wiecie, cały czas, które mi tutaj towarzyszyło. Akcja książki idzie bardzo szybko, um, co moim zdaniem idzie tutaj na plus, bo nie jest to za szybko, ale nie miałam takiego momentu, że się nudziłam i że chciałam, żeby jakiś wątek się skończył. Um, bohaterów nie poznajemy aż tak bardzo, no ale uważam, że nie jest to tutaj wymagane i mi tutaj tego nie brakuje. Polubiłam Olgę, jest ona, wiecie, taką um, kobietą biznesu, e, która wie, czego chce i dąży do celu za wszelką cenę. Um, poznajemy tutaj też jej kierowcę Karola, który też jest bardzo fajny um, i jest on dużą częścią tej książki. Mamy też tutaj wątek romantyczny, który jest naprawdę bardzo malutki i, i fajny, przyjemny. Um, nic szczególnego tutaj pod tym względem się nie dzieje. Mamy tu jedną scenę erotyczną albo dwie, więc uważam, że ta książka nie jest dla najmłodszych. I tyle. Po prostu Wam ją polecam, jeżeli lubicie thrillery, kryminały, szczególnie w tym, tych czasach, gdzie my sami doświadczyliśmy um, pandemii. Myślę, że jest to coś naprawdę ciekawego. Nie chciałam się też rozgadywać na temat tych, tych książek, bo o większości z nich Wam już mówiłam, szczególnie na temat lockdownu o którym możecie więcej posłuchać w reading vlogu, tak jak już mówiłam wcześniej. Więc tak, to są wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w sierpniu. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy przeczytaliście, czy były jakieś perełki, czy były jakieś zawody. Wszystko piszcie mi w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem. Cześć!